Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus!
Na wieki wieków. Amen.
Pozdrawiam z wykrzyknikiem czy bez, czy ze znakiem zapytania? Niech będzie z wykrzyknikiem. Słuchajcie, jak ksiądz Mariusz powiedział, pielgrzymuję z grupą łochowską, kiedyś z Bielską i pewnie powrócę na drugi rok też do Bielskiej. Muszę powiedzieć, że to pierwszy raz wyszedłem w innej grupie, no oprócz Bielskiej. I jestem tutaj z wami. Cieszę się, że wasza grupa jest równie radosna jak Łochowska, której się dobrze czułem i myślę, że z wami także będę się dobrze czuł, a wy, a wy ze mną wytrzymacie. Chciałbym, żeby zanim rozpocznę tę konferencję, to słowo, które dzisiaj mam mówić, to żebyśmy zaśpiewali coś do Ducha Świętego, a potem jeszcze ja omówię krótką modlitwę, żeby, żeby nam to z Bożą mocą się mówiło i też słuchało. Mogę prosić? Halo?
Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Też pragnę pozdrowić tych wszystkich, którzy nas będą słuchać, wszystkich pielgrzymów e, duchowych. Chcę powiedzieć, jesteśmy z wami, pamiętamy o was w naszych modlitwach. Niech Pan też będzie e, z wami. Zanim jeszcze rozpocznę to słowo, to krótka modlitwa, którą nauczyłem się w seminarium od jednego rekolekcjonisty. Ja powiem krótkie wezwanie, a wy odpowiecie z całego serca. Amen. Niech tak będzie, niech tak się stanie. Przyjdź, Panie Jezu!
Amen.
Przyjdź, Duchu Święty!
Amen.
Prowadźcie nas do Ojca! I niech się dzieje wola Boża.
Amen. Amen.
Pan Bóg Pozwala nam pielgrzymować do Matki. W tym roku pielgrzymujemy, powiedzcie mi, pod jakim hasłem? Ale głośno! Życie w obfitości. <laughs> Życie, życie w obfitości. Tym wszystkim nam pomagają kolejne dni, kolejne etapy, które też mają kolejne hasła, kolejne tematy, które rozważamy. I tak pierwszego dnia pamiętamy trzeciego, bo wszystkie grupy już dołączyły. Jaki temat mieliśmy? Spotkanie z Chrystusem, tak?
Jezus życiem.
Spotkanie z Jezusem Chrystusem życiem. Czy spotkaliśmy Chrystusa życie? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. Kolejny temat. Spojrzenie w przeszłość z wdzięcznością. Później przeżywać teraźniejszą z pasją. Ciekawy temat, nie? Wszyscy stają i śpiewają. Czwarty temat, trochę trudniejszy. Wczoraj ksiądz Mariusz mówił, przyjęcie przyszłości z nadzieją. My każdy dzień przyjmujemy z nadzieją, bo jest trudno, bo jest gorąco. Zobaczcie, piąta godzina, a już jest gorąco. Ale z Bożą pomocą dojdziemy, bo patrzymy z nadzieją. Wczorajszy temat e, nas bardzo mocno w to prowadził. I dzisiejszy temat, to jaki jest temat dzisiejszy, powiedzcie mi. Doświadczać i ukazywać radość. Jak na mszy świętej uczestniczyłem, to myślę, że po co ja już będę konferencję dzisiaj mówił. Siostra Teofana fajnie prowadziła, można powiedzieć, konferencję yy, powiedziała. Fajnie prowadziła. Bo rzeczywiście z gębą nas jak cmentarz to świata nie zbawisz. Do tego pewnie jeszcze kilka razy dzisiaj nawiążę. Ale zanim to tak Pan Bóg chciał, że fragment Ewangelii pojawił mi się o bogatym młodzieńcu. Znamy tę, tę Ewangelię. Widzimy, że ten bogaty młodzieniec przychodzi do Jezusa i mówi, że chce pójść za nim, się pytać, co ma robić. Zachowujesz przykazania? Zachowuję. Żyję według tych zasad. Znam je wszystkie, wymienia te przykazania. I później Jezus tak patrzy na niego, słucha tego bogatego młodzieńca i mówi, jednego ci brakuje. Zostaw te wszystkie posiadłości, które masz i pójdź za mną. Wiemy, jaka reakcja bogatego młodzieńca była. Miał bowiem wiele posiadłości, do wiele rzeczy był przyzwyczajony. I co się z nim stało? Zasmucił się i odszedł. Bracie, siostro, drogi pielgrzymie, powiesz, że my jesteśmy w trochę lepszej sytuacji. Chcieliśmy pójść za Chrystusem, poszliśmy. Spakowaliśmy się i jesteśmy na pielgrzymce. Zostawiliśmy, można powiedzieć, prawie wszystko. Wzięliśmy te rzeczy na pielgrzymkę, które są nam potrzebne. Plecak, karimatę, swoją keczułkę, namiot, nie? I krem, i, i dobre sandały, różne, wiele różnych rzeczy, mamy samochody i tak dalej, które nam pomagają. Bez tego byśmy nie dali rady. Można powiedzieć by było, żebyśmy tak się wybrali bez niczego, że nie szanujemy siebie. A przecież Pan Bóg mówi, piąte nie zabije. Można powiedzieć, że to byłoby samobójstwo, zabójstwo, nie? Bardzo mocno.
A tak się w namiocie, jak przygotowałem tą konferencję, zastanawiałem, że ilu by z nas tak naprawdę poszło, żeby Jezus mówi, zostaw to wszystko, idź bez keczuły, idź bez plecaka, bez różnych rzeczy. Ilu by tak naprawdę poszło na pielgrzymkę? Czy byłoby w grupie na przykład katedralnej sto czterdzieści osób? Kasia się uśmiecha i mówi, że na pewno nie. Na pewno nie. Może czterdziestka śmiałków by była, nie? Która by poszła tak bez niczego. Za Chrystusa tu na pielgrzymkę. Na pewno byłoby trudno, ale też mam taką nadzieję, że Pan Bóg, jeżeli byśmy się całkowicie mu oddali, to na pewno by nam pobłogosławił. Na pewno nam by dopomógł. Jest takich wiele rzeczy, które nam pomagają niby się cieszyć, niektórym sprawia radość. Sprawiają rzeczywiście radość te rzeczy materialne, które mają niektórzy. Muszą ich mieć coraz więcej, coraz więcej. Kilka etatów w końcu padają i nie dają rady dalej żyć. Radość jakaś była, się cieszyli, nie? Bo mieli jakieś dobra materialne, samochód, dziesiątą parę butów, szpilek na przykład, nie? dwadzieścia sukienek, jakieś tam y, różne, y, różne gadżety, które człowiek tam może mieć. Niektórym sprawia radość, mi też to sprawia radość, nie ukrywam, że nie. Na przykład kibicowanie, nie? Kibicuję polskiej drużynie siatkówki, też kibicuję Polakom w piłce nożnej. Yy, widziałem niedawno, jak się cieszyli, co tutaj kibice Jagiellonii.
O, o, o.
<laughs> Węgrowskiej i Włochowskiej chyba tego nie zapytam, bo pewnie mnie pogonią, ale zaryzykuję.
Lepiej nie.
Myślę, że bielska grupa i katedralna mnie wesprą w tym, że obronicie.
Tak jest. Tylko Jaga.
I słuchajcie, jak Jagiellonia w tym roku zdobyła trzecie miejsce w Ekstraklasie, to dla kibiców to jak pierwsze miejsce. Ja widziałem zdjęcia, jak kibice przez Białystok szli, jak śpiewali, jak fetowali. Jaka wielka radość, bo ich Jagiellonia w końcu w czołówce, w końcu na podium. Tyle walczyli. Ja pamiętam, jak chodziłem w grupie bielskiej, to wiele intencji było, żeby Jagiellonia awansowała do Ekstraklasy, nie? Kibice tacy byli w, w grupie bielskiej. Teraz też podobno są, ale intencji jeszcze nie było, żeby Jagiellonia mistrzem Polski była w bielskiej grupie podobno. I słuchajcie, wiele rzeczy sprawia radość, ale czy, te, że, czy ta radość jest taka pełna? Czy ta radość rzeczywiście jest Panu Bogu? Niektórym jeszcze radość sprawia, nie na przykład, bo muszą jakieś kawały posłuchać, nie kabarety. Niektórzy muszą teraz do tych dopalaczach bardzo głośno, nie? Żeby mieć jakąś taką radość, to tak na chwilę jakiś dopalacz, a potem wiemy, jak ta radość się kończy, nie? W szpitalu, a potem często nawet śmierć. Radość bez Pana Boga to tak naprawdę można powiedzieć żadna radość. I to dzisiejsze piękne czytanie, drugie, ksiądz ojciec Jarosław nawiązał dzisiaj. Radujcie się w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się w Panu.
Święty, nam, święty Paweł nam mówi, radujcie się. Czy ja rzeczywiście raduję się w Panu Bogu? Jak, co to znaczy radować się w Panu Bogu? Mówi się, święty Jan mówi, że Bóg jest miłością. Można bardzo mocno powiedzieć, że Bóg jest radością. Bóg, to co często mówię w kamionie, gdzie je posługuję, że Pan Bóg szaleje z miłości do każdego człowieka. Pan Bóg się cieszy, że my chcemy z Nim być. Dzisiaj na pielgrzymce można powiedzieć, jesteśmy z Panem Bogiem. Ale czy każdego dnia chcę być z Panem Bogiem, chcę z Nim przebywać? To różnie to bywa. Pielgrzymujemy do Matki. I takim wzorem radości w Panu Bogu jest oczywiście Maryja, Matka Najświętsza. Anioł do niej powiedział, raduj się. I ona co zrobiła? Rzeczywiście się radowała. Radowała się całe życie, można powiedzieć, Panu Bogu. Pan Bóg jej niesamowite życie przygotował, wybrał ją, wyróżnił, a ona wychwalała Pana Boga. I dzisiaj do nas Pan Bóg mówi, tak jak do Maryi na tej pielgrzymce, do nas mówi: bracie, siostro, raduj się. Paweł, raduj się. Bracie, jak masz na imię?
Rafał.
Rafał, raduj się. Paweł, raduj się. Siostra Teofano, raduj. Boże, Teofana tam, siostra Zuzanna tutaj. Raduj się, siostro. Siostra całą pielgrzymkę się raduje i o to chodzi. I takim źródłem też radości z Panu Bogu to jest oczywiście, ksiądz Jarosław dzisiaj wspomniał, jest Eucharystia. Księża i ministranci przed Eucharystią modlą się takimi słowami. Oto za chwilę przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który rozwesela młodość moją. Do świętej przystępuję służbę, chcę ją dobrze pełnić i tak dalej. Chcę tutaj uczestniczyć. I zobacz, Pan Bóg chce nas podczas tej Eucharystii napełnić wielką radością. A ja czasami na tej Eucharystii zachowuję się jak na cmentarzu. Będę do tego nawiązywał. Ksiądz mówi, Pan z wami, a ja mówię, Jezu, hum, hum, hum. Nie, często tak jest. Zamiast się radować, cieszyć, Pan z wami i z duchem Twoim, w górę serca, wnosimy je do Pana. Bo krzyczymy, Polska, Jagiellonia, nie? Legia. Potrafimy krzyczeć, dawać siebie wszystko. Ale czy my potrafimy tak się w Panu radować? Ktoś wychodzi, przyjął Chrystusa na Eucharystii, wcześniej się wyspowiadał, a wychodzi z kościoła i z sąsiadką się kłóci. Potrafi włosy powyrywać. Widziałem takie kilka przykładów. Na własne oczy, że kobiety przyjęły Chrystusa, wychodzą z kościoła i zamiast się cieszyć Chrystusem, to oni przysłowiowo, jak to Karol i Pawlak się kłócą o kawałek miedzy, nie? Nie potrafią.
Jak ja przeżywam Eucharystię? Czy rzeczywiście Eucharystia jest dla mnie spotkaniem z Jezusem Chrystusem? Czy Eucharystia jest dla mnie takie Boże źródłem, Bożym źródłem radości? Czy ja, jak wyjdę z kościoła, potrafię rzeczywiście się cieszyć, cieszyć tym wszystkim, co otrzymuję od Pana Boga. A każdy z nas, myślę, że od Pana Boga dużo otrzymał. Otrzymaliśmy życie. Czy dziękuję, czy cieszę się z tego, czy raduję się tym swoim życiem, pomimo że to życie czasami jest pogmatwane, czasami się wszystko wali, smuci. A taki tekst znalazłem z Pisma Świętego wczoraj wieczorem, z listu Świętego Jakuba, po prostu mnie rozwalił. Zaraz go postaram się znaleźć. Czekaj sekundę. Za pełną radość poczytujcie sobie, bracia moi, ilekroć spadają na was różne doświadczenia. O Boże, jak ja mam się radować w doświadczeniach? To też ktoś powie katastrofa. A rzeczywiście, też tutaj na pielgrzymce, idąc do Kobieli, miałem taką sytuację, że, już, że ledwo szedłem. Odmawialiśmy różaniec, szedłem na końcu grupy. I proszę Pana Boga, mówię, Panie Boże, rzeczywiście mam tu gębę jak cmentarz, nie? Nos spalony, ledwo idę. Nie dam rady iść i proszę Pana, Panie Boże, mam niedługo mówić o radości. A ja tej radości nie czuję, ja czuję zmęczenie, czuję, że padam, czuję, że nie dojdę. Jedyną główną intencją była, żebym doszedł e, do Kobieli, żebym wytrzymał. I rzeczywiście Pan Bóg mi dopomógł. Odpocząłem, zjadłem, pomodliłem się jeszcze w kościele. Było pół godziny, półtorej godziny odpoczynku. Udało się jakoś zregenerować siłę. I rzeczywiście przyszła radość, przyszła Boża radość. Przyszło i potrafiłem tą radością się dzielić. Zamiast szczęść Boże do ludzi mówić, to mówiłem dzień dobry. I wiecie co, jeszcze bardziej się cieszyli niż szczęść Boże, nie? Naprawdę, była wielka radość ludzi, nie? Mówię dzień dobry. O, zdziwieni, że ksiądz tak mówi, nie? No jakoś tak chciałem ludziom sprawić radość, bo Pan Bóg mnie jakoś dotknął. Kiedyś jak zaczynałem w Kamionie też uczyć w szkole, trafiłem na takiego jednego trudnego ucznia. Potem się okazało, że tam rodzice go zostawili, rzucali go w ścianę i tak dalej. Wtedy jak mi dokuczał, można powiedzieć, tego nie wiedziałem. No i wkurzył mnie bardzo mocno któregoś dnia. Ja po prostu wyszedłem na chwilę z klasy, złapałem oddech. I tak sobie pomyślałem, przecież jejku, co mi może zrobić gówniarz, nie? Czy ja Chrystusa przyjąłem do serca, byłem na Eucharystii przed chwilą, będę się tutaj z nim... I wychodzę, zaczynam się śmiać do klasy, nie? Oni nie wiedzą, co się dzieje. Po prostu Pan Bóg sprawił, że jakoś z tym uczniem później się dogadywałem. Nawet razem graliśmy w piłkę. Nie było to łatwe, ale musiał na półrocze dostać jedynkę, żeby, żeby zrozumieć pewne rzeczy.
I jakoś to się udało, nie? Ale wiem, że to Pan Bóg sprawił i Chrystus, którego przyjąłem do swojego serca podczas Eucharystii. Jako ksiądz też w Kamionie tak się zdarza, że zajmuję się chorymi i ludzie wzywają do chorych. I pamiętam, któregoś roku chodzę, chodzę po kolędzie i słyszę, te, i mam telefon, że umiera babcia. Ja mówię, jeszcze muszę kilka domów obejść, nie, porozmawiać, to szybko jakoś te domy obchodziłem, ale znowu ten telefon. I nie pamiętam, zostawiłem chyba wszystko i pojechałem do tej babci. Rzeczywiście, babcia umiera, nie? Kończy już, widać, że kończy życie, że ciężko oddycha i tak dalej. Ja trzęsąc się, jako młody ksiądz namaszczam tą babcię. Namaściłem jeszcze wcześniej, wyspowiadałem, jakoś się udało to wszystko zrobić jak należy. Potem z rodziną w tej trudnej sytuacji zaczynam rozmawiać, siedzę z nimi, wypiłem chyba herbatę. No i na koniec odchodzę od tej, z tego domu, ale myślę, że jeszcze z babcią się pożegnam, nie? Podchodzę do babci, a babcia się podnosi i tak z radością, dziękuję księdzu, że ksiądz przyszedł, dziękuję, że ksiądz jest. Ja w szoku, mina taka, jakbym umierał, nie? A z drugiej strony się cieszyłem, nie, że ta babcia przyjęła Pana Jezusa, że i rzeczywiście za kilka dni umarła, ale umarła w Panu Bogu, nie? W tych trudnych doświadczeniach przyszedł do, Jezu, do niej Jezus Chrystus, bo bez Niego pewnie nie, nie odeszłaby z tego świata. Ona go przyjmowała praktycznie bardzo, bardzo często, nawet jak leżała, to rodzina mnie wzywała, żebym tam do niej jeździł. Ale to często ten przykład opowiadam, bo to dla mnie niesamowite działania Pana Boga właśnie w tych trudnych doświadczeniach, że osoba umierająca potrafi się cieszyć, nie? Że Pan Jezus do niej, do niej przyszedł. Też pierwszego roku kapłaństwa proboszcz w Kamionie dał mi też, można powiedzieć, bardzo trudne zadanie. Miałem przygotować do Komunii Świętej niepełnosprawnego chłopaka, Kubusia. Chłopak sparaliżowany, nic nie mówi, prawie się nie rusza, nie chodzi i tak dalej. Ja patrzę na to dziecko, jejku, jak ja go przygotuję? Ja po prostu nie dam rady. Zobaczyłem to dziecko, pierwszy raz pojechałem, coś tam mówiłem Panu Jezusie. Wiem, że chłopak rozumie, ale nie wiem, czy on to przyjmował. I potem pani Zosia się pyta, jak księdzu podziękować za to, że ksiądz będzie tu przyjeżdżał. I w pewnym momencie się zrodził taki pomysł, że co by pani Zosia powiedziała, żebym ja tutaj do pani przyjeżdżał z moimi uczniami z drugiej klasy podstawówki, który też przygotowuję do, komu- do komunii. Pani się zgodziła, pani dyrektor tak samo. No i w wolnym czasie do Kubusia z tymi moimi uczniami jeździłem. To rzeczywiście była wielka radość. Kubuś się cieszył, że są z nim dzieci, że jego, jego praktycznie rówieśnicy. Opowiadaliśmy Panu Jezusie, śpiewaliśmy, żeby go jak najlepiej przygotować do tej Komunii Świętej.
I największy, naj, taki najmocniejszy moment dla mnie to był właśnie dzień Komunii Świętej Kubusia. Miał oddzielniej, bo pewnie z całej takiej mszy świętej yy, z dziećmi by nie, nie dał rady jakoś tak przeżyć normalnie. Rozpoczynam mszę święta, no mówię o Kubusiu, a Kubuś tak po swojemu gu, gu, gu się cieszy, nie? Ja już rozwalony jestem. A jeszcze wcześniej mama Kubusia przeżywała, jak to wszystko będzie. Mówię, pani się nie martwi, tu Pan Bóg będzie w Kubusia w sercu, co pani to się przejmuje, nie? I rzeczywiście tak było. Później mówię kazanie, właśnie zaczyna mówić o Kubusiu, że przyjmie Chrystusa. Kubuś znowu zaczyna się cieszyć po swojemu gu, gu, gu. Nie, jak temu potrafił mówić, nie? A najmocniejszy moment był, jak Kubuś przyjął Chrystusa, tak kawałeczek, bo tylko łamałem, resztę przyjęła ma, pa, e, mama Kubusia, bo Kubuś nie mógł przełknąć też. E, Kubuś tak się cieszył. Nie wiem, czy ktoś tak się potrafił cieszyć, jak przyjmuje Chrystusa, jak właśnie ten niepełnosprawny Kubuś, którego dane mi było przygotowywać do komunii. Teraz jeszcze co jakiś czas też do niego jeżdżę z Panem Jezusem. Mama też o to prosi, żeby Kubuś właśnie to swoje cierpienie, te swoje trudy przeżywał z Chrystusem. Tak samo często noszę Chrystusa właśnie mamie Kubusia. Pamiętam w tym roku przed Wielkanoc mama mówi: księża, ja nie zdążyłam się wyspowiadać przed, przed świętami, nie przyjęłam Chrystusa, bo Kubuś choruje, ja też mam zdrowie słabe. To cóż, mówię, pani, idziemy do pokoju, panią wyspowiadam. Nie wyspowiadałem. Pani Zosia też się bardzo ucieszyła, że, że mogła te też święta przeżyć tak normalnie, z radością, bo święta wielkanocne to są święta zmartwychwstania Chrystusa. Myślę, że największe święta radości. Siostro, bracie, niech Jezus Chrystus będzie w naszym sercu, niech nas rozpromienia swoją radością, żebyśmy właśnie nie bali się, czy na Eucharystii, czy jeżeli, jeżeli nam jest czasami ciężko, prosić Chrystusa o to, żeby w naszym sercu była to Boża radość, żebyśmy tą radością także zarażali innych. Bo też na pielgrzymce śpiewamy, oto jest dzień, który dał nam Pan, radujmy się i weselmy. I żebyśmy tą radością, zobaczcie, jak my się uśmiechamy do innych pielgrzymów, nie? A że do tych, którzy nas witają, to i oni się cieszą, że my się cieszymy. Bo jeszcze raz powtórzę, bo z buzią jak cmentarz, to, to inni będą też mieli buzię jak cmentarz. Ja my chyba chcemy tego? No pewnie, że nie! Nikt tego nie chce, ja też nie chcę. Ale czasami mam taką buzię, nie? Bo zmęczenie jest, ale nie chcę tego. Jeżeli się pojawi taka buzia u nas jak cmentarz, nie? To Panie Boże, spraw, żebym ja się potrafił cieszyć, Tobą się cieszył. Żebym nie cieszył się tylko tymi różnymi rzeczami, i, które gdzieś tam mam, posiadam, które od kogoś otrzymuję. To też sprawia radość. Ale żeby najbardziej radował się Tobą, I myślę, że to modlitwa, szczera modlitwa, szczere spotkanie z Chrystusem sprawia tą wielką radość. Też z księdzem proboszczem moim nowym rozmawialiśmy, że też nam brakuje radości często z przebywania ze sobą. Bo w domu, w domach często się zachowujemy, jak, nie wiem, jak jesteśmy w jakichś labiryntach, nie? Tylko się widujemy. Nawet mój kolega teraz niedawno mówi, niedawno się ożenił, pobłogosławiłem go, a on z żoną się spotyka kilka, kilka chwil tylko, nie? Bo on na jedną zmianę, ona na drugą i mówi, Paweł, weź mnie tu dzieci, nie? No chcemy mieć dzieci, mamy fajny już dom, niedługo wprowadzamy się do niego, a weź tu się ciesz sobą, nie? I też może najpierw cieszcie się, cieszmy się z Panem Bogiem, przebywaniem z Nim, ale też cieszmy się przebywaniem tutaj na pielgrzymce ze sobą, z bratem, siostrą, ale też cieszmy się swoimi bliskimi, rodzicami, rodzeństwem, sąsiadami. Nie bądźmy smutni, bo jak święty, święty Jan Bosko powiedział, smutny święty to żaden święty. Jeszcze jego mocniejsze słowa to, jego wyszło z głowy, że szatan, fajnie, żebyście zapamiętali to, to zdanie, które powiem, przypomniałem, że szatan boi się ludzi radosnych, uśmiechniętych. On ucieka, jeżeli będziesz żył Panem Bogiem na co dzień, to szatan będzie próbował dostać się do ciebie, będzie chciał cię jakoś poranić, a ty bądź radosny w Panu Bogu. Wiecie co, niech będzie amen. Amen.